Widzowie, mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze mnie po tylu dniach grania. Zmienił mi się skin, to po pierwsze. Po drugie, <sighs> miałem urodziny, nie? Możecie mi dać lajka, to będę zadowolony. E, miałem urodziny, tam trochę pieniążków przyszło na moje konto i <sighs> hmm, co to mamy? dziesięć takiego, pięćdziesiąt takiego. Co to jest? Co to jest? Po pierwsze, <laughs> był update w y, właśnie tej grze zwany walentynkowy, walentynkowy. Kupiłem sobie tego paka. Otwieramy wszystko, widzowie, otwieramy. A na końcu otwieramy. Co otwieramy? Na końcu huge otwieramy. Jej, widzowie, huge'a, huge'a, rozumiecie? Huge'a. Ja, ja to musiałem nagrać, widzowie. To sobie otworzymy później. Najpierw chciałbym zobaczyć, co to jest. Walentynki Good Potion. Wow. Ja sobie to chyba sprzedam, bo no, jedno sobie użyjemy, ale zobaczymy, co z tego wydropi. Nie wiem, jak to się używa, czy to się używa tam, czy, czy gdzie, czy co. E, Na pewno będzie mia- będę miał pierwszego huge'a, rozumiecie? Rozumiecie? Yo, pierwszy huge wpadnie mi. Nie, no nie wierzę. Jestem tak zadowolony. <sighs> Więc tak, widzowie, zaczynamy od tego. Nie od czego. W sumie to czekajcie chwilę, czekajcie, bo mi zostało mi trochę robuxów. Zostało mi trochę robuxów, to kupimy sobie... Hmm, chyba sobie kupimy V I P-a. <laughs> V I P-a se kupimy. No dobra, V I P-a se kupimy. Poczekajcie. O, już. Mm, Siema, widzowie. Y, już jestem. Y, V I P, V I P, bo. Super. Y, mam V I P-a. Jest git. <laughs> Mam V I P-a. Co dostałem z V I P-a? A, nie wiem. A. A ju- już widzę, że mam gemy dostałem. Co tu dostałem? Y, Luck Boost Strike, y, Li, Give, y, coś tam kolor, V I P Trading Bag, super. Hoverboarda dostałem, nie gadaj. Nie gadaj. Gdzie tu mamy? Nie dostałem nic. <gasps> Dostałem! Dawaj mi to! Jo! Od teraz zawsze tym będę. <laughs> Dobra, od teraz tylko tym będę grał. Z tym, co jeszcze dostałem. No to dostałem rzeczy. No fajnie. czterysta, czterysta tysięcy diaksów. Teraz testujemy, czy. Dobra, czekaj. Widzu. LOL.
Czekaj. Zostaw suba. Yeah! Yo! Epicko to wygląda. Zostaw suba. Fajnie, fajnie. Dobra, widzowie, wszystko się nagrywa. Tak, wszystko się nagrywa. Co kupujemy, widzowie? Kupujemy sobie jeszcze to. Dobra, kupiłem. E, co to mamy? To free, to free, to free, to free. Uuu, lecimy dalej, widzowie. Lecimy dalej. A co to ma? Co to jest? Co to? Aha, okej. Dobra, to lecimy dalej, widzowie. Nie zatrzymujemy się. Już kupujemy. Dziękuję. O, dziękuję, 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 dziękuję. Szkoda, że nie. Ale dobra, ile mam? Prawie milion pieniążów. Prawie milion. A czekaj, a czekaj, widzu. A idziemy sobie zobaczyć do indeksu. Teraz pójdziemy sobie na sam koniec. Yy, tu jest chyba sam koniec. A idź, ile kosztuje taki huge? A, uff. No, spo... O! Ej, no niektóre mało. Taki huge monkey kosztuje aż tyle? No niektóre dużo, niektóre dużo, nie powiem, że nie. Ale takie, taka huge monkey może.
Coś ci pokażę za chwilę.
Albo duży szajk. Jezu. Chyba kupujemy, nie? Mam nadzieję, że wam się podoba odcinek, jak wydaję pieniądze na tą grę. Więc dobra, widzowie. Yy, od czego możemy zacząć? Chcieliśmy... Co to jest? Expa! Ja to sprzedaję, to dwanaście milionów. Idziemy na Trading Plaza. Dobra, błagam. Dalej, co tu mamy? A właśnie, jeśli chodzi... O, kurczaczki. O, dobra, odbagował się. Jeśli chodzi o moje... Stół, to chcę. I... Nie, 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 to ja sobie muszę tu pomalować. Na to! Potwierdzam jej. Dobra, sprzedajemy to gówno za... za... Dawajcie za jedenaście milionów. jedenaście milionów. jedenaście milionów. Będzie git.
No, e, co tu mamy? Co, co to jest? Zeus Bull. Ko? Co to jest? Co tu ma? Co to jest? Co to jest? Nie, nie wierzę. Co to są za gówno? Dowie. Co chcę? Koleżanka, co chce koleżanka? Co chce koleżanka? A nie dostanie koleżanka. A to za dwanaście milionów? Chce koleżanka? Nie, nie dostanie koleżanka. Wypadł koleżanka. Koleżanka niedobra. Nie, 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 nieładnie. Nie, nie, nie. Co tu mamy? Co? Jo! Ale komuś dropu. Dobra, otwierać tutaj? Nie, no nie wierzę. Co mi... W ogóle ja nie wiem, co mi dropo. Co, co mi dropo? Co, co, co tu mi dropo? Koł? Dobra, tyle mam tego. Na pewno... Nie wiem, ja bym chciał coś sprzedać. Na pewno te good potki. Good potki sobie później sprzedam. Albo mam pomysł. Pójdźmy otworzyć sobie good potkę. Tutaj. Na normalnym. Już jestem. E, widzowie, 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 widzowie. E, co tu mamy jeszcze? A, no tak, good potkę miałem otwierać. E, zamyślałem się trochę. Nie powiem, że nie. Good potka one. To. A, to tak to działa. Dobra, good potka otworzona. Good potka. E, nie wiem. To otworzę, to... Może to coś da, nie wiem. I co? Nie wiem. Dobra, tutaj. Uuu! Jo! Tutaj chyba to oddało. Albo czekajcie, widzowie. Przyjdę tu jeszcze, zobaczę, czy coś tu odda. E, tylko stówę tego. jedenaście. I to, okej. E, no co jeszcze możemy, widzowie, otworzyć sobie? No bo ja bym chciał większość rzeczy stąd sprzedać, jak taki exp, ale zauważyłem, że to działa na takim sposobie, że klikamy. Chyba. I co? To? Co? I jedno? Tak, jedno. Ej, no to fajne, to fajne akurat. I co? Im podwiększyło z dwudzie-, Uuu. No fajne, fajne. Ale sprz- do sprzedaży oczywiście. Co tu jeszcze mi dropło? To coś, to coś siedemnaście ka, mało. <laughs> Jestem bogaty, więc mogę to powiedzieć. sto milionów? Ej, dobra, to otwieramy tylko dziesięć, nie? Jedno. Co mi dropło? O, to jest na takim sposobie? To gówno, gówno, gówno. Okej. Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Nic, kompletnie nic mi nie dropło. Dobra, to co jeszcze tu mamy? Do... O! Otwieramy? Dawaj, widzowie. Otwieramy. Otwórz jedno. Pfu! Widzowie, ile tego? Dobra, otwieramy wszystko. Bum, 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 bum. pięć milionów! Widzowie, przecież ja sobie huge'a mogę kupić. Mogę sobie pójść teraz byle gdzie? Przyjść i sobie kupić huge'a i wrócić, nie? Byle jakiego. Widzowie, dobra, robimy to, widzowie? Robimy to? Czekajcie. A ile kosztuje taki, o, o, sześć milionów? Ej, to ja chyba takiego se kupię. Takiego może se kupię, widzowie. Bo reszta huge to dużo. Wry, wry dużo. No. Dużo, widzowie, kosztują. Dobra, to ja, widzowie, teraz. Pora na wszystko, co czekaliście. Na wszystko. Coś, na co czekaliście. Czyli żeby otworzyć huge egga, który kosztuje dwanaście, dwadzieścia milionów. To mało, bo jakbym to sprzedał, więc bym mógł kupić takie kilka innych. Więc tak, widzowie, otwieramy i mam nadzieję, że dropnie mi najlepsze, czyli za jeden procent. Mua. Dobra, widzowie, wow. Yo. trzy, dwa, jeden. Jaki huge mi poleci? Boom. Boom. Aż mi drętwiał telefon. Widzowie. Nagrywa się wszystko. To jest to. Huge. Huge. Wow. Ole bydlak. Jo! Boom. Co mi dropło? Widzowie, jaki huge mi drop? I jeden milion huge elephant. Huge elephant. Wow, ej. Widzu. Ej, to nawet tu pokazuje? Ale fajnie. Dobra. I jo. trzy koma osiemset tysięcy. Huge. <laughs> Nie, no nie wierzę. Huge'a mam. Rozumiecie to, widzowie? Huge'a mam. Nie, no nie wierzę. Jak on się pięknie prezentuje. A ci nie gadaj, że to jest shiny jakiś. Nie, on się tak świeci. Wow. Widzowie, to jest mega piękne huge. Yo. Ej, podoba mi się taki elefant. Fajny. Zob- <laughs> Jezu, pierwszy huge.
Yo. Yo, ale fajne to było. Nie, dobra, to było fajne doświadczenie. To było fajne doświadczenie. W ogóle mam większego lucka powiększonego razy kilkaset, bo mam lucka V I P-a i wszystko inne. Wszystko mi zostało na zawsze, widzicie, widzicie to? Wszystko na zawsze. Wszystko na zawsze, widzowie. Boję się teraz, że mi zbanują konto czy coś. Ale to, tak szczerze, mega piękne. Mega piękne. Jestem zadowolony, że dostałem huge'a. Mogę to zrobić w sumie. Mogę to tu zrobić. Na Trading Plazie, bo w ogóle... <laughs> Jakie to jest cudowne. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Ja pójdę to wszystko teraz sprzedać. To wszystko pójdę teraz sprzedać. Będę czekał tak długo, aż mi się wszystko nie sprzeda. I co? I widzimy się, jak będę miał więcej huge, nie? No, bajo!